Witaj na podcaście P N O Pozytywny Networking Online. Ja nazywam się Szymon Pirko i jestem tutaj, aby dzielić się z Wami inspirującymi historiami, praktycznymi poradami oraz najnowszymi trendami ze świata biznesu, przedsiębiorczości, zarządzania i networkingu. Moja misja to budowanie świadomości przedsiębiorczej u ludzi, pomagając Wam rozwijać swoje umiejętności i odnosić sukcesy. Razem odkrywamy, jak budować trwałe relacje, rozwijać swoją firmę oraz kształtować odpowiedni mindset. Cieszę się, że jesteście tutaj ze mną i zapraszam Was do wspólnej podróży pełnej wiedzy i inspiracji. Cześć, witam serdecznie w kolejnym już odcinku naszego podcastu P N O. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś naprawdę takiego ciekawego, co mam nadzieję będzie źródłem inspiracji, ale także konkretnych wskazówek, które możecie zacząć wdrażać w swoje życie i biznes po prostu od razu. I ten odcinek jest dla wszystkich, którzy chcą czerpać wiedzę od najlepszych, uczyć się na przykładach ludzi, którzy po prostu przekształcili swoje marzenia w globalne sukcesy. I temat dzisiejszego odcinka brzmi pięć lekcji, które nauczyłem się od najlepszych przedsiębiorców świata. I nie mówię tu o jakichś abstrakcyjnych teoriach czy nieosiągalnych ideach, ale o takich prawdziwych historiach, jakichś decyzjach i strategiach, które pozwoliły tym przedsiębiorcom stanąć na czele światowego biznesu. Przyjrzymy się takim postaciom jak Richard Branson, Warren Buffett, Elon Musk, Steve Jobs czy Jeff Bezos. I każda z nich, każda z tych postaci wniosła coś unikalnego do świata przedsiębiorczości, a ich życiorysy są pełne cennych lekcji, które po prostu mogą pomóc każdemu z nas, niezależnie od tego, na jakim etapie biznesowym się znajdujemy. I mam nadzieję, że uda mi się przekazać Wam taką esencję tych niezwykłych historii, które mogą Was po prostu zmotywować do podjęcia działań, o jakich wcześniej nie myśleliście. I w trakcie odcinka będę dzielił się również własnymi refleksjami, które mam nadzieję ułatwią Wam wdrożenie tych zasad po prostu w swoje życie. Więc jeśli jesteście gotowi, zapnijcie pasy, bo przed nami prawdziwa podróż po świecie biznesowych inspiracji. Odcinek, który dzisiaj przygotowałem, to coś więcej niż tylko czyste teorie. To zbiór cennych wskazówek od ludzi, który, którzy nie boją się po prostu marzyć na wielką skalę i realizować tych marzeń z pełnym zaangażowaniem. Mam nadzieję, że znajdziecie w nim coś, co będzie dla Was wartościowe i że wyniesiecie z tego odcinka inspirację do działania. Nie przedłużając, zapraszam na drugą część tego odcinka.
I tym samym, słuchajcie, wchodzimy teraz w pierwszą z pięciu kluczowych lekcji, które mają moc zmienić nasze spojrzenie na biznes i życie. I na początek zajmiemy się tematem ryzyka, a bliżej wartością podejmowania ryzyka. I naszym przewodnikiem będzie nikt inny jak legendarny Richard Branson. Richard Branson to postać znana z tego, że nie boi się iść do przodu pod prąd i działać odważnie. To, co dla wielu może wydawać się nierozsądne, dla niego jest po prostu ekscytującym wyzwaniem. I to jest zadziwiające, słuchajcie, bo Branson zawsze powtarzał, że podejmowanie ryzyka jest nieodłącznym elementem sukcesu. I przedsiębiorcy, którzy nie ryzykują, nie mogą liczyć na wielkie osiągnięcia. Ale uwaga! Nie chodzi tu o y, takie ryzyko dla samego ryzyka. Branson nauczył mnie, że podejmowanie ryzyka musi być przemyślane i oparte na solidnej analizie. Kontrolowane ryzyko to po prostu klucz, mm, który po prostu pomaga nam podejmować śmiałe decyzje, ale przy odpowiednim zabezpieczeniu. I jednym z najbardziej inspirujących przykładów odwagi Bransona jest historia, gdy założył swoje linie lotnicze, czyli Virgin Atlantic. Był to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, a Branson podjął decyzję, która po prostu wydawała się, tak to nazwijmy, nieco szalona i postanowił stworzyć własną linię lotniczą. Był to krok, który mógł zakończyć się spektakularną porażką i doprowadzić jego imperium po prostu do ruiny. I wyobraźcie sobie sytuację, w której ryzykujecie dosłownie wszystko, swoje pieniądze, reputację, przyszłość, aby stworzyć coś, co może się po prostu najzwyczajniej nie udać. I Richard Branson wziął ogromny kredyt hipoteczny na swoją posiadłość na wyspie Necker, aby sfinansować pierwsze loty swojej nowej linii lotniczej. Wiedział, że jeśli linia nie odniesie sukcesu, straci wszystko łącznie ze swoim ukochanym domem. Ale co zrobił? Przeanalizował rynek, zrozumiał potrzeby klientów i stworzył przede wszystkim ofertę, która wyróżniała się na tle konkurencji. I jego odwaga i determinacja sprawiły, że jego linie lotnicze stały się jednym z najbardziej rozpoznawalnych marek na całym świecie. Anegdota, która najbardziej utkwiła mi w pamięci, to moment, w którym Virgin Atlantic miała wyruszyć w swój pierwszy lot. To była sytuacja, w której wszystko mogło się po prostu rozpaść i Branson w typowym dla siebie stylu po prostu postawił wszystko na jedną kartę, wierząc w swoją wizję. I co się stało? Pierwszy lot był sukcesem, a klienci byli po prostu zachwyceni. Jego linia lotnicza wprowadziła rewolucję w podróżach lotniczych, a dziś, a dziś Virgin Atlantic to symbol i synonim jakości i innowacji. Co możemy wyciągnąć z tej lekcji? Przede wszystkim ryzyko jest nieuniknione w świecie przedsiębiorczości, ale nie chodzi o to, aby być takim lekkomyślnym, I to, co Branson pokazuje, to konieczność przygotowania się do tego ryzyka. Jeśli zdecydujemy się na odważny krok, musimy upewnić się, że mamy solidne fundamenty i że decyzja opiera się na gruntownej analizie. Oczywiście mm, nikt nie może zagwarantować, że wszystko pójdzie zgodnie z planem, ale odpowiednie przygotowanie po prostu zwiększa szanse na sukces. Dlatego warto zadać sobie pytanie, czy jestem gotowy na ryzyko? Jak mogę je zminimalizować i zabezpieczyć się na wypadek, gdyby coś poszło nie tak? Ryzyko, słuchajcie, jest częścią naszej drogi jako przedsiębiorców, ale pamiętajmy, że kontrolowane ryzyko to nasze najpotężniejsze narzędzie do osiągania wielkich celów i zgadzam się tutaj z tym zdaniem w stu procentach. I tym samym przechodzimy teraz do drugiej lekcji, którą możemy wziąć od jednego z największych inwestorów w historii, Warrena Buffetta. Kiedy myślimy o Buffetcie, wyobrażamy sobie człowieka, który ma nie tylko ogromne bogactwo, ale przede wszystkim taką niezwykłą mądrość. I to mm, po prostu ktoś, kto rozumie, że w świecie, który nieustannie się zmienia, kluczowe jest po prostu ciągłe uczenie się i zdolność do adaptacji. I Warren Buffett znany jest z tego, że codziennie poświęca kilka godzin na czytanie. Wyobraźcie sobie, że nawet w swoim zaawansowanym wieku Buffett, i przypominam, że ma ponad dziewięćdziesiąt lat, inwestuje większość swojego czasu w zdobywanie wiedzy, zamiast po prostu osiąść na laurach. I mówi się, że czyta około pięćset stron dziennie. Słuchajcie, pięćset stron dziennie. I dlaczego to robi? Ponieważ wierzy, że wiedza kumuluje się podobnie jak odsetki w banku. I każdy przeczytany artykuł, każda strona książki zwiększa jego zdolność do podejmowania lepszych decyzji. I jedną z rzeczy, które naprawdę mnie zainspirowały, jest sposób, w jaki Buffett stosuje swoje podejście do ciągłej nauki. I nie chodzi tutaj tylko o inwestowanie w akcje, ale o całościowe zrozumienie świata. Dzięki temu, że jest na bieżąco z różnymi branżami i technologiami, wie, jak w odpowiedni sposób dostosować swoje strategie i wiedza, którą zdobywa codziennie, pozwala mu być o krok przed konkurencją. Po prostu. I chciałbym podzielić się z Wami anegdotą, która doskonale ilustruje jego zdolność do adaptacji. Przez długi czas Buffett był znany z tego, że unikał inwestycji w firmy technologiczne. Uważał, że nie rozumie tego sektora na tyle dobrze, aby po prostu w niego inwestować. Jednak w miarę upływu lat zaczął dostrzegać, jak technologie zmieniają świat i zdecydował się nauczyć więcej o tej branży. Zainwestował ogromne środki w Apple, co okazało się jedną z jego najlepszych decyzji inwestycyjnych w historii. To przykład, jak otwartość na naukę i gotowość po prostu do zmiany jakichś swoich poglądów mogą przynieść ogromne korzyści. I dzięki swojej nieustannej chęci nauki Buffett nie tylko unikał błędów, ale też wykorzystał po prostu pojawiające się okazje. I to właśnie dzięki temu inwestycyjnemu podejściu Apple stało się jedną z najważniejszych inwestycji mm, po prostu Buffetta. To też pokazuje, że warto być elastycznym i zdolnym do zmiany przekonań, gdy zmieniają się po prostu warunki. I co z tego wynika dla nas? Przede wszystkim nauka nie kończy się na zdobywaniu dyplomu. To, co możemy zrobić, to naśladować Buffetta, regularnie inwestować po prostu w rozwój swojego umysłu. I w dzisiejszym szybko zmieniającym się świecie, kto nie rozwija się, ten zostaje po prostu w tyle. I nasza zdolność do ciągłej nauki, do ciągłego uczenia się i dostosowywania się do nowych warunków jest kluczem do długotrwałego sukcesu. Dlatego pamiętajcie, aby codziennie poświęcać czas po prostu na naukę, czy to czytając książki, artykuły branżowe, czy po prostu słuchając inspirujących podcastów. Tym samym wchodzimy teraz w trzecią lekcję, którą możemy wyciągnąć od jednego z największych wizjonerów naszych czasów, czyli Elona Muska. Kiedy myślimy o długoterminowej wizji i planowaniu na dekady, po prostu jakichś działań do przodu, trudno znaleźć kogoś bardziej odpowiedniego niż założyciel SpaceX i Tesla. Elon Musk to człowiek, który nie boi się marzyć o rzeczach, które wydają się niemożliwe, a następnie realizuje te marzenia z nieugiętą determinacją. I słuchajcie, Musk nie jest typowym przedsiębiorcą, który skupia się na krótkoterminowych zyskach. Jego sposób myślenia wykracza daleko poza dzisiejsze realia. Marzy o świecie, który po prostu będzie działał na odnawialnych źródłach energii, o ludzkości, która zamieszka na innych planetach. I to właśnie dzięki tej wizji SpaceX powstał jako firma, której celem nie jest tylko budowanie jakichś tam rakiet, ale umożliwienie kolonizacji Marsa. Słuchajcie, to umożliwienie kolonizacji Marsa. To wydaje się jak jakieś science fiction i dla Muska po prostu to jest realny plan, który realizuje krok po kroku i to jest po prostu gdzieś tam niezwykłe, uważam. I jego wizja sięga x lat w przyszłość, a to wymaga niesamowitej cierpliwości i po prostu odporności przede wszystkim na jakąś taką krytykę. I na początku SpaceX było postrzegane jako szalony projekt, który Nigdy się nie uda. Rakiety wybuchały jedna za drugą, a inwestorzy byli sceptyczni po prostu. I wszyscy mówili, że to nie ma szans się po prostu udać, że tylko wielkie agencje rządowe, jak na przykład NASA, mogą próbować takich rzeczy. Musk jednak wierzył w swoją wizję i nie poddawał się. SpaceX przetrwało kilka katastrofalnych, można powiedzieć, porażek, a dziś jest liderem w eksploracji kosmosu zmieniającym całą branżę. I firma wysyła rakiety w kosmos, dostarcza zaopatrzenie na Międzynarodową Stację Kosmiczną, a ich rakiety są pierwszymi, które można wielokrotnie używać. Anegdota, którą warto tutaj mm, przywołać, tak, to moment, gdy SpaceX miało za sobą trzy nieudane starty rakiet z rzędu i Musk przyznał, że jeśli czwarty start się nie powiedzie, firma upadnie. Cała jego wizja i marzenia wisiały, można powiedzieć, na włosku, ale czwarta rakieta Falcon jeden w końcu osiągnęła orbitę i to był przełomowy moment. To pokazuje, jak wielkie znaczenie ma wytrwałość i niepoddawanie się w obliczu jakichś niepowodzeń czy, dajmy na to, krytyki. I dzięki tej cierpliwości i determinacji SpaceX, SpaceX przekształciło się w firmę, która dosłownie zmienia przyszłość ludzkości. I co z tego wynika dla nas? Przede wszystkim długoterminowe myślenie i wizja są absolutnie kluczowe w osiągnięciu wielkich celów. I w dzisiejszym świecie jesteśmy często nastawieni na natychmiastowe rezultaty, tak? Chcemy szybkich zysków, szybkich sukcesów, ale prawdziwe osiągnięcia po prostu wymagają cierpliwości i czasu. I musimy nauczyć się tej właśnie cierpliwości i takiej konsekwencji. Jeśli mamy wielką wizję, musimy być gotowi poświęcać lata na po prostu jej realizację, a nie poddawać się przy pierwszych trudnościach. I zastanówcie się, jakie są wasze cele, tak? Czy myślicie o nich w kontekście miesięcy, roku, lat i tak dalej i czy jesteście gotowi na długą drogę pełną wyzwań i przeszkód, ale też pełną takich ekscytujących możliwości. Tak jak Musk, musicie mieć w sobie taką odwagę, by myśleć na wielką skalę, a potem wytrwać, dążyć do realizacji swoich marzeń, celów i niezależnie od tego, jak niemożliwa może się po prostu ta droga wydawać. Przejdźmy teraz do czwartej lekcji, której nauczył mnie Steve Jobs. Jeśli jest coś, czego możemy się od niego nauczyć, to bez wątpienia potęga otaczania się odpowiednimi ludźmi.
Jobs był mistrzem w tworzeniu zespołów, które były nie tylko zdolne, ale wręcz genialne. I wiedział, że nie można osiągać wielkich rzeczy w pojedynkę. Potrzebował do tego ludzi, którzy nie tylko rozumieli jego wizję, ale potrafili ją jeszcze lepiej realizować. I Steve Jobs zawsze powtarzał, że klucz do sukcesu to mieć wokół siebie osoby, które są lepsze od ciebie w swoich dziedzinach. I właśnie dlatego nie bał się zatrudniać ludzi, którzy mogli mu dorównać kreatywnością i umiejętnościami. Podkreślał, że jako lider powinien mieć odwagę otaczać się najlepszymi specjalistami i po prostu im ufać. I przykładem tego podejścia jest jego współpraca z Jonathanem Ive'em, który był głównym projektantem Apple. Współpraca między Jobsem a Ive'em jest doskonałym przykładem tego, jak praca z odpowiednimi ludźmi może stworzyć po prostu coś wyjątkowego. Jonathan to projektant, który pomógł stworzyć jedne z najbardziej kultowych produktów Apple, takich jak iPhone. Jobs miał pełne zaufanie do jego wizji projektowej i razem stworzyli produkty, które nie tylko zmieniły rynek technologiczny, ale też stały się po prostu takimi ikonami designu. To nie był przypadek, ale wynik pracy zespołowej i wzajemnego szacunku dla jakichś talentów każdego z członków zespołu to po prostu klucz do tego sukcesu. I anegdota, którą mm, chcę się tutaj z Wami podzielić, to historia, jak Steve Jobs rekrutował ludzi do swojego zespołu. Wcale nie szukał osób, które były tylko dobre w tym, co robią, tak? Chciał po prostu geniuszy, ludzi, którzy mieli odwagę myśleć inaczej, którzy byli pasjonatami swojej po prostu pracy. I zawsze zadawał sobie pytanie, czy ta osoba może wnieść coś wyjątkowego do naszego zespołu. I często opowiadał o tym, jak ważne jest otaczanie się ludźmi, którzy potrafią inspirować się nawzajem i tworzyć coś znacznie większego niż suma ich talentów. I dlaczego to jest tak ważne? Ponieważ wielkie rzeczy rzadko są dziełem jednej osoby po prostu. I nawet najbardziej genialni przedsiębiorcy potrzebują przede wszystkim zespołów, które pomogą im realizować ich wizję. I Steve Jobs wiedział, że tworzenie takiego zespołu wymaga nie tylko zatrudniania najlepszych specjalistów na całym świecie, ale także dbania o to, by mieli przestrzeń do wyróżniania swoich pomysłów i rozwijania swoich mm, talentów. I to właśnie dzięki temu Apple mogło tworzyć innowacyjne produkty, które zmieniały świat. Co z tego możemy wynieść dla siebie? Jeśli chcemy przede wszystkim odnieść długofalowy sukces, musimy zainwestować w odpowiednich ludzi. Znajdźmy osoby, które są utalentowane, zmotywowane i dzielą się naszą wizją. Ale mm, równie ważne jest tym samym, aby te osoby miały różnorodne perspektywy i mogły wzbogacić nasze pomysły i naszą wizję po prostu. Budowanie wartościowych relacji i zaufanego zespołu to inwestycja, która zwraca się w nieskończoność, można powiedzieć, na lata. Dlatego jeśli prowadzisz własny biznes lub pracujesz nad jakimś projektem, zastanów się, kto jest wokół ciebie i czy masz zespół, który nie tylko wspiera twoje cele, ale też potrafi cię inspirować i wyciągać twoje pomysły na taki wyższy poziom. To właśnie zespół może być twoim najcenniejszym zasobem i kluczem do osiągnięcia czegoś, co wydawało się niemożliwe. I na koniec zostawiłem lekcję, która jest może najtrudniejsza do zaakceptowania, ale też jedna z najważniejszych. Mówi ona o porażkach, tych chwilach, które bolą, które sprawiają, że zaczynamy wątpić w siebie i swoje decyzje. Ale według Jeffa Bezosa, założyciela Amazona, porażki to nie tylko nieunikniony element drogi do sukcesu, są wręcz niezbędne, jeśli chcemy wprowadzić innowacje i tworzyć coś naprawdę przełomowego. I Bezos wielokrotnie podkreślał, że jeśli chcemy być innowacyjni, musimy być gotowi na ryzyko porażki. W Amazonie nie boją się inwestować w śmiałe projekty, nawet jeśli istnieje spora szansa, że się po prostu nie powiodą. I Bezos ma na swoim koncie wiele nieudanych przedsięwzięć, ale to właśnie one utorowały drogę do sukcesów, które zrewolucjonizowały rynek. Jednym z najbardziej znanych przykładów jest Fire Phone. W dwa tysiące czternastym roku Amazon wprowadził na rynek smartfon, który miał konkurować z gigantami branży takimi jak Apple czy Samsung. Fire Phone okazał się jednak spektakularną klapą. Straty finansowe były ogromne, a projekt został szybko wycofany z rynku. To mogło być takie druzgocące trochę dla każdej firmy, ale Amazon nie zatrzymał się na swojej porażce. Zamiast tego Bezos i jego zespół wyciągnęli cenne wnioski po prostu z tego doświadczenia. I ważne jest w tym wszystkim to, że Bezos otwarcie o tym powiedział, że popełnił porażkę, popełnił błąd, ale idziemy dalej. I dzięki naukom wyniesionym z Fire Phone zrozumieli, jak lepiej rozumieć potrzeby użytkowników i w jaki sposób tworzyć produkty, które będą miały realny wpływ na cały rynek. Te same zespoły, które wcześniej pracowały nad Fire Phone, przekształciły swoją porażkę w sukces, który zaowocował na przykład Amazon Echo czy asystentem Alexa. I Amazon Echo to jeden z najbardziej innowacyjnych produktów ostatnich lat, który zmienił sposób, w jaki ludzie wchodzą w interakcję z technologią w swoich domach. I to pokazuje, że porażki mogą być fundamentem po prostu jakichś przyszłych sukcesów, jeśli tylko podejdziemy do nich z otwartością i chęcią tej nauki z tych porażek. I chciałbym podzielić się jeszcze jedną z anegdot o tym, jak Amazon podchodzi do ryzyka i porażek. Bezos często mówi o przyzwoleniu na porażki jako części kultury Amazona. Firma testuje tysiące pomysłów, z których tylko nieliczne przekształcają się w jakieś hity rynkowe, tak? To podejście pozwala im nieustannie się rozwijać i odkrywać nowe obszary działalności. I Bezos zawsze powtarza, że sukcesy takie jak Amazon Web czy Prime nie byłyby możliwe bez gotowości na porażki. To ta sama filozofia, która napędza ich do podejmowania nowych wyzwań i nieustannego dążenia do innowacji. I co to dla nas oznacza? Przede wszystkim porażki są nieuniknione, ale nie powinny nas powstrzymywać. Najważniejsze jest to, jak mm, po prostu na nie reagujemy. I Bezos uczy nas, że porażka to nie koniec drogi, lecz początek czegoś nowego. Każda porażka to lekcja, którą możemy wykorzystać, aby stać się lepszymi wersjami siebie, mądrzejszymi i bardziej przygotowanymi na przyszłość. I nie bójmy się próbować, nawet jeśli istnieje ryzyko, że coś się nie uda. Warto po prostu ryzykować, aby osiągnąć wielkie rzeczy, ale również ważne jest, aby uczyć się na błędach i stale iść do przodu. Dlatego jeśli kiedykolwiek doświadczyliście jakiejkolwiek porażki, czy to w biznesie, czy w życiu osobistym, nie zniechęcajcie się. Pomyślcie o Jeffie Bezosie i Amazonie. Przeanalizujcie, co poszło nie tak, wyciągnijcie wnioski i spróbujcie ponownie, jeszcze lepiej przygotowani i bardziej zdeterminowani niż wcześniej. I tak dotarliśmy na koniec naszego odcinka i mam nadzieję, że dzisiejsze lekcje zainspirowały Was do spojrzenia na przedsiębiorczość i rozwój osobisty z takiej nowej perspektywy. I pamiętajcie, że każdy z tych wielkich przedsiębiorców zaczynał od zera i przeżywał wzloty oraz upadki. To, co ich łączy, to nieustanne dążenie do realizacji swoich marzeń, odwaga do podejmowania ryzyka, umiejętność uczenia się, długoterminowa jakaś wizja i praca z utalentowanymi ludźmi oraz gotowość do akceptacji porażek. Jeśli znalazłeś w dzisiejszym odcinku coś, co cię po prostu zmotywowało lub poruszyło, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach lub na mediach społecznościowych. Chciałbym usłyszeć, jak te lekcje wpłynęły na twoje spojrzenie na biznes i życie. I dziękuję tym samym, że byliście ze mną dzisiaj i poświęciliście swój czas na wspólne zgłębienie tych inspirujących historii. Bądźcie odważni, uczcie się nieustannie i pamiętajcie, że porażki są tylko krokiem na drodze do sukcesu. Cześć i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.